Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, tym razem poszliśmy za ciosem. Z racji tego, że dwa tygodnie temu byliśmy w Ogrodzieńcu na Twierdzy Światła.
W Ogrodzieńcu.
Tym razem wybraliśmy się do Krakowa na Ogród Świateł.
Królewna Śnieżka.
Tak, wystawa nazywa się Królewna Śnieżka. Jest to jedna z trzech wystaw promowanych przez zewnętrzną firmę. Pozostałe dwie wystawy możecie znaleźć w Warszawie pod nazwą Piotruś Pan, a w Chorzowie pod nazwą Lampa Alladyna.
W Warszawie. Zaskoczyłeś mnie tym Chorzowem, bo wiedziałam o Warszawie, a Chorzów mnie jakoś tak uciekł.
Umknął.
Umknął mi.
Co możemy powiedzieć o samej wystawie?
O Jezu, światełka.
Światełka, no właśnie z racji tego, że poszliśmy za ciosem i ostatnio mamy dość potężną fazę na światełka, to właśnie dlatego wybraliśmy, no w szczególności Agnieszka ma, dobra.
<laughs> My mamy.
Wybraliśmy się właśnie na tą, na tą wystawę. Z naszych spostrzeżeń, bo najpierw wybraliśmy się tam w weekend, a dokładnie rzecz biorąc w niedzielę.
I to był bardzo głupi pomysł.
<clears throat> To był bardzo głupi pomysł, ponieważ tłumy, jakie napierały na, na tą wystawę, no po zobaczeniu kolejki do wejścia do kas, no zrezygnowaliśmy. I w sumie była to fajna decyzja, dlatego że
Odbiliśmy sobie...
odbiliśmy sobie w czwartek.
W czwartek byliśmy, nie w środę, w czwartek.
W czwartek. Odbiliśmy sobie w czwartek, wybraliśmy się na dość wczesną godzinę, bo około godziny siedemnastej
Mieliśmy bilety na siedemnastą trzydzieści.
trzydzieści, weszliśmy troszkę wcześniej.
Było praktycznie pusto.
Było praktycznie pusto, więc można było naprawdę bardzo fajnie spędzić czas, każdą atrakcję z osobna zobaczyć, nie, przepych-, nie przepychając się przez tłum. No jedynym minusem jest to, że y, akuratnie w czwartki, czy ogólnie w tygodniu od poniedziałku do, do czwartku nie ma y, pokazów laserowych.
Nie ma pokazów laserowych, które są w piątki, w soboty i w niedzielę.
I w niedzielę.
E, Ale i tak uważam, że było warto, bo ogród jest przepiękny.
Mm. Tak. Ogród, ogród jest bardzo fajnie mm, oświetlony. Znajduje się na powierzchni prawie sześciu hektarów, także mm, jest co...
Od kiedy? Od, od którego listopada on jest czynny?
Od, od piątego listopada jest czynny, a jest, a jest, końc, jest czynny do końca lutego, tam do dwudziestego siódmego.
Do lutego chyba jakoś. Bo normalnie to jest na terenie Parku Doświadczeń imienia Stanisława Lema, tak?
Tak. Inżynierii w sumie.
Mhm.
Inżynierii miejskiej. Na Alei Pokoju w Krakowie. Sama wystawa
No jest, jest tematyczna, tak? Jest związana z Królewną Śnieżką, ale nawet nasze nastoletnie dziecko było <laughs> zachwycone, szczerze mówiąc.
jest... Tak, mi się, mi się na przykład bardzo podobała grająca choinka z pokazami świetlnymi na choince.
Też mi się podobało, tylko jak nagrywałam, to mi trochę ręce <laughs> zmarzły. Ale później rozgrzaliśmy się pyszną, gorącą czekoladą.
Tak.
Taką prawdziwą, prawdziwą, gęstą, gorącą jak samo piekło i bardzo słodką.
Bardzo słodką. No słodką to w sumie tak, że można się cukrzycy nabawić. <laughs> No, ale, ale, ale naprawdę bardzo, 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 bardzo dobra y, czekolada tam właśnie jest w tych punktach gastronomicznych.
Głupoty gadasz czasem, wiesz?
No ale wracając już do samej, do samej wystawy. Jest zalecana tam, jest tam zalecany kierunek zwiedzania.
Tak, są tabliczki ze strzałką.
Są, są tabliczki ze strzałką, także idąc, tak, idąc zgodnie z kierunkiem zwiedzania, jest małe prawdopodobieństwo, żebyśmy którąś z atrakcji yy, przeoczyli.
Zgodnie z kierunkiem zwiedzania. Mhm.
Yy, kapitalnym miejscem też był park yy, w formie yy, labiryntu oświetlony.
Przepraszam.
Że...
A, to co się Max obraził, że mu samemu nie pozwoliliśmy biegać.
Tak, dokładnie. Yy, fajnie, fajnie oświetlony. Yy, tunel świetlny
Tak, z tymi zmieniającymi się kolorami.
z zmieniającymi się kolorami.
Świetna sprawa.
Yy, No i wiele, tak, tak samo na przykład drzewka, prawda, podświetlone tył tego domu się alejka z motylków, tak, też, też fajny, fajny element.
A ta alejka z motylków? Z motyli?
Mm, aczkolwiek bardziej, na przykład moją uwagę bardziej przykuło,
Szanta, zostaw ciastka.
aczkolwiek moją uwagę bardziej przykuło to, jak ym, nas, to jeden z początkowych etapów, ym, to te podświetlone, y, ja to tak nazwę, krzaki na różne kolory.
Tam były drzewa podświetlone.
Dobrze, w takim razie na, y, spore wrażenie zrobiły na mnie drzewa podświetlone. Na, na
Ej, ale jest różnica między krzakiem a drzewem.
bardzo fajnym elementem były podświetlane drzewa. Agnieszce udało się to uchwycić na zdjęciach w różnych kolorach. Yy, przedstawiały się w rozmaity sposób. Na, na,
No właściwie cały, cały teren y, tego ogrodu był... Y, inaczej, na całym terenie tego ogrodu, ogrodu drzewa były, y, drzewa były właśnie podświetlone. No, wygląda to przeuroczo.
co tworzyło, two-, tworzyło to bardzo fajny klimat. De facto cały park jest widoczny z daleka, ponieważ bije światłem <laughs> na setki, setki metrów.
Przepraszam.
Wystawy, wystawy praktycznie ruszają w godzinach późno popołudniowych. No ze względu na to, że efekt świetlny można uzyskać dopiero po zmroku. Co tam jeszcze takiego ciekawego?
Ja bym już nic więcej nie mówiła, żeby sami sobie poszli zobaczyć, bo jest naprawdę fajna, fajna sprawa i bardzo ładnie to wygląda.
Tak, najlepiej ubrać się ciepło, ponieważ cała wystawa jest na polku, więc żeby nie zmarznąć,
Można wypić pyszną, gorącą czekoladę.
można wypić ciepłą, gorącą czekoladę, zgadza się. Nam zwiedzanie zajęło około godzinki.
Mhm.
Około godzinki na spokojnie, właśnie ze względu na to, że nie było, nie było tłumów, mogliśmy narobić dziesiątki a, y, fajnych, fajnych zdjęć. Mm. Nie nudziliśmy się
No w żadnym wypadku.
w żadnym, w żadnym wypadku.
Nudzić się tam, gdzie są światełka, to ja nie rozumiem.
Yy, ja bym nawet powiedział, że zaczęło nas to napędzać, żeby podzi-, żeby wybierać się na kolejne takie mm, ogrody właśnie świateł, które
Ej, jedźmy do Chorzowa.
możliwe, możliwe, że wybierzemy się do Chorzowa. Do Warszawy troszkę daleko, Szczerze powiedziawszy. <laughs>
No, troszkę.
Jest kawałek, ale Chorzów możliwe, że zaliczymy, ponieważ jesteśmy pozy- pozytywnie nastawieni po y, tym, co zobaczyliśmy właśnie w Krakowie. A biorąc pod uwagę, że y, odpowiada za to ten sam organizator,
No, to możemy być pewni, że nie będziemy żałować.
że nie będziemy, nie będziemy żałować, także coś jeszcze byś chciała ciekawego powiedzieć?
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Dobra. No to nic, to w takim razie na tym, na tym kończymy. Trzymajcie się cieplutko ten zimowy wieczór i do zobaczenia w terenie.
Mhm.
Trzymajcie się, cześć.
Hej, hej.